Suunto 5 Peak. Nie każdy z nas potrzebuje zegarka sportowego z najwyższej możliwej półki. Większość osób wymaga po prostu dobrej wygody i funkcjonalności w dość atrakcyjnej cenie. I tutaj właśnie na scenę wchodzi Suunto 5 Peak. Najnowsza wersja jest o 41% lżejsza od poprzednika, a pod względem wygody w mojej opinii dostaje 10 na 10 punktów. Jest to zegarek wręcz fenomenalnie komfortowy. W zasadzie nie czuć go na ręce. Jest przy tym wodoodporny do 30 metrów i wyposażony w szereg przydatnych funkcji. Ma wbudowany GPS i umożliwia prowadzenie po ustalonej trasie, obsługuje zewnętrzne czujniki Bluetooth, np. pulsometr zakładany na klatkę piersiową, ma ciągły pomiar tętna, monitoruje sen i wyświetla powiadomienia z telefonu. Daje dostęp do ponad 80 trybów sportowych i pozwala korzystać z tras stworzonych przez społeczność Suunto wraz z porównywaniem osiągniętych czasów. Obsługujemy go za pomocą przycisków, co dla wielu osób jest zaletą, zwłaszcza podczas biegania w deszczu czy podczas uprawiania sportów wodnych, kiedy dotykowy wyświetlacz spisuje się po prostu gorzej. Pozytywnie wypada też czas pracy na baterii, który znajdziecie w recenzji Suunto 5 Peak na benchmark.pl. Zapraszamy!